Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Forever się kłania i zapraszam Was na kolejny materiał z C S A na mój kanał, moi drodzy. Zanim zaczniemy, to tutaj macie kod do mojego celownika, może się uda i nie zapomnę go podać w opisie tego filmu, jakbym zapomniał, to dajcie znać, to wszystko to sobie zmienimy. Aktualnie korzystam właśnie z tego celownika, który widzicie tutaj na ekranach, do, że tak powiem, treningu, który sam sobie przygotowałem na granie faceitów, tak już na poważnie, nie takie jakieś derdy małe jak kiedyś. Może pod przyszłą serię jakąś, zobaczymy. A w dzisiejszym materiale, jak już po tytule pewnie mm, widzicie, poznaj, czy tam, nie wiem, zapoznaj się, albo jakieś rodzaje movementu, pięć sztuk. pięć sztuk, dlatego że wybrałem sobie pięć demek, każde demko, znaczy każdy ten materiał właśnie jest podzielony właśnie na te demka, są takie segmenty, można powiedzieć, odpowiadające danej randze. I pierwszą rangę, jaką, to, jaką tutaj będziemy mieli, to będzie akurat Silver sześć, potem będzie jakiś Gold trzy, Gold cztery, następnie będzie Kałach w Laurach, potem będzie L E M i potem będzie Global, tam siódmy, ósmy level, level Faceit, o ile dobrze pamiętam. Także będzie, że tak powiem, troszkę się działo. Zobaczycie też, jak się zmienia movement, jeśli chodzi o rangi, jaki to ma wpływ, jakie to niesie za sobą akurat konsekwencje dany movement i tak dalej, i tak dalej. Także zaczynamy, że tak powiem, pierwszą rundkę. Nie będziemy tutaj lecieć, że tak powiem, tak jak typowo analizy, czyli tam kilka demek, dwie pistoletówki i tak dalej, i tak dalej. Tylko będziemy, będę wybierał akurat specjalne, specjalne rundy, żeby pokazać wam, co się tutaj dzieje nie tak. Mamy rundkę Eko. I już tutaj zwróćcie uwagę na y, położenie celownika. O, na Escape będę mógł to wam tutaj tak pokazać. Zazwyczaj y, przeciwnicy znajdują się mniej więcej, y, ich głowa na poziomie tutaj tej, powiedzmy, linii. Celownik jest w nieodpowiednim miejscu i to dosyć mocno, ponieważ gdyby tutaj akurat ktoś stał, ponieważ zwróćcie uwagę właśnie na mapę. Wszyscy poszli tutaj. On jeszcze nie miał pojęcia o tym, że kogoś słyszy, tym bardziej, że tutaj na B nikogo nie ma. On nie słyszał w ogóle tutaj nadbiegających tych terrorystów. Nie mógł słyszeć, więc on, nasz bohater, de facto nie mógł wiedzieć, czy ktoś tutaj jest, czy nie. Ale gdyby tutaj był, no to celownik, że tak powiem, musi polecić, zrobić kawałek ruchu. Tym bardziej, że y, najprostsze akurat y, fliki to są takie, można powiedzieć, w poziomie. Następnie y, one są y, troszkę trudniejsze w pionie. I wydaje mi się, że najtrudniejsze chyba są właśnie takie po skosie, gdzie po prostu łączycie ruch poziomie z pionowym i idzie wam po prostu taki, taki flik. Także y, to był akurat pierwszy błąd. Drugi błąd jest akurat, widzicie, wyjmowanie kosy. Nie upewniwszy się wcześniej, czy tutaj nie ma żadnego akurat przeciwnika. Celownik, zwróćcie uwagę wcześniej, celownik akurat w ogóle jest tam, gdzie być nie powinien.
Po pierwsze, tutaj mógłby być przeciwnik. I tutaj gdzieś mógłby być przeciwnik, albo ewentualnie za, za tym tutaj akurat podestem, tam gdzie są te skrzynki, na które można tutaj wejść i przejść sobie do T V Roomu. Więc tak, celownik, po prostu placement tego celownika jest tragiczny. Widzieliście, w co on strzela? Gdzie on strzela? No można powiedzieć, że daleko, daleko nad głową. No i takie są tego efekty. Ok, kolejna rundka. Teraz będziemy mieli akurat grę z A W P. Akurat tak się złożyło, że jest, że tak powiem, runda za rundą. Tutaj stracił troszkę czasu na wyjście na mida, ale spokojnie wcelował się. Dobrze akurat ten kąt trzyma. No i poszło info. Zwróćcie uwagę właśnie, gdzie, gdzie jest jego teammate. Właśnie tam się wcelowuje. No i po pierwsze to jest już, że tak powiem, strata czasu wcelowywać się w pozycję, którą akurat jego teammate po prostu kryje. On się patrzy, zwróćcie uwagę na to, on się patrzy na Tetris, więc na minimapie naszemu bohaterowi, który tutaj się wcelowuje, powinny pojawić się, powinni pojawić się terroryści w następującej liczbie. Tutaj jeden, dwa, trzy, cztery. O piątym jeszcze prawdopodobnie nie wiedzą, chyba że on już tak jakby shoulder pikował i zespotował go akurat ten na C T, więc teoretycznie no, o czterech wiadomo na sto procent, o tym piątym jeszcze nie. Więc wcelowanie, wcelowanie się w pałac, gdzie jest akurat teammate, to jest błąd karygodny. Tutaj ten terrorysta po prawej stronie kątem oka było go widać. No spokojnie, fajnie to akurat rozegrał. I teraz tak. Ten z rampy już na, na sto procent się pojawił, ponieważ on tam akurat pikował tam prawo, lewo, prawo, lewo. Ten był zespotowany, więc wcelowywanie się w pałac to po prostu taki, można powiedzieć, nieprzemyślany odruch, który nie miał głębszego, że tak powiem, sensu. Ten fleszyk również. Wcelowanie się na podwójnym zoomie to też jest troszkę, można powiedzieć, takie powinięcie łapy na takim krótkim, no krótkim, średnim dystansie. Wcelować się podwó- z podwójnego zooma warto akurat na przykład, nie wiem, na longu na daście. Czy tak jak na przykład teraz tutaj, albo z mida, raczej z okna na mida. I odwrotnie. Tutaj cza- czas reakcji przede wszystkim. To usta- było widać kałaszka. Nie wiem, czy zwróciliście właśnie na to uwagę. Było widać kałaszka. Wówczas mógł albo właśnie olać tego terrorystę i wcelować się w gościa, który stoi na, Na tym, o, tutaj już panika dosyć spora. Ma szesnaście H P, więc zrobił jedyną, znaczy podjął jedyną słuszną decyzję, jaką podjąć w tej rundzie mógł, w tej sytuacji. Po prostu zachować A W P, ponieważ A W P jest cenna, on ma tylko sto dolarów, reszta jego teamu no nie za bardzo z kasą stoi, tylko Freeman może ewentualnie coś tam rzucić, jakiegoś Famasa, czy może... Albo może i już nikt nic nie zrzuci, nie rzuci po prostu. Kolejny poziom to, moi drodzy, Gold trzy. Tutaj już było widać od razu takie gładsze, można powiedzieć, przejście właśnie przez to okienko na mida. Szybka rotacja na bombsite B, tym bardziej, że tutaj akurat pan wakacje był na, na shorcie, a bombsite B wjazd tak jakby od domków był czysty. Zwróćcie też uwagę właśnie, jakie decyzje podejmuje wskakując. Takie ostrożne, wiecie, tutaj takie lekkie A D, A D, nie ma nikogo. No i zajmuje właśnie tą pozycję, można powiedzieć, mm, symetryczną do tej, którą wcześniej wam pokazałem w poprzednim demku. Teraz jest, że tak powiem, gościu z paką zespotowany, powinien akurat dostać info i to info już dostał, dlatego szybko rotuje. Bez, że tak powiem, zbędnego bunny hopowania, co, przez co mógłby akurat stracić, stracić prędkość. No i zobaczymy teraz właśnie, jak ze strzelaniem jest. Tutaj fajnie pod, podstrajfował sobie za tą przeszkodę, żeby akurat przed tym tetekiem się schować. Tutaj starał się poflikować. Ogólnie rzecz biorąc, nawet po tej jednej rundzie widzę, że, że tak powiem, jest zdecydowanie lepiej niż w demku poprzednim. Tutaj, moi drodzy, runda kolejna. Mimo że, że tak powiem, dużo nie, nie fraguje, nie skupiamy się tutaj na aimie, tylko bardziej na movemencie, podejmowaniu decyzji i tak dalej, ogólnie poruszanie się po mapie. Tutaj troszkę za blisko ustawia się tej ściany. Czas reakcji jest mm, dalej nieodpowiedni, ale co mnie tutaj zaskoczyło pozytywnie, to to, że y, kiedy akurat podejmował tego A W P ra na midzie, obił go coś tam troszkę, spudłował y, część strzałów, no bo go nie zabił. Wówczas zmienił pozycję, nie pikował głupio z, z tego samego miejsca na tego antyterrorystę, ponieważ pierwszą rzecz, jaką mógłby zrobić, to powiedzmy wychylić z tej strony i pikować tu, albo wychylić się z tej strony i pikować również shorta. Także to akurat mi się bardzo podobało. I oglądajcie dalej. Nie pikuje, tam y, ramieniem akurat zbejtował go po to, żeby się na niego terrorysta patrzył, no i akurat wakacje go zdjął. Tutaj widać bardzo właśnie teamplay, że grają razem przede wszystkim, no i te decyzje podejmują, można powiedzieć, że y, wspólnie. Wiecie, zawsze to dobrze akurat z teammate'em swoim y, coś tam poogarniać. Tutaj sobie akurat wszystko y, fajnie sprawdza, tam na bombsite B teoretycznie nikogo nie było.
No ale pakę właśnie jest na midzie, jak widzicie. Nie, nie siedzą wszyscy, że tak powiem, na midzie przy pace, tylko akurat ten z konekta trochę dał, dał ciała, ponieważ mógł siedzieć akurat tutaj, patrzeć sobie tak. Ten powiedzmy mógł stać tutaj, patrzeć undera, no a ten latałby sobie po bombsite A, a tutaj nasz Koren po bombsite B i wszystko byłoby, że tak powiem, kryte. Z, z każdej, każda strona byłaby, że tak powiem, patrzona przez C T-ków. Tutaj nie wiem po co akurat strasznie długo wpatrywał się w jedną pozycję, wiedząc, że akurat terrorysta już jakiś czas strzela się ze, z jego teammate'ami. Już czas wcześniej już powinien akurat podjąć to ryzyko i iść im pomóc. Zostało pięć sekund do końca rundy, no i rundę wygrał. No i moi, moi kochani, mamy demko numer trzy. Tabor, jest to akurat Kałach w Laurach. Również mapka Demirage i również przerzuciłem, że tak powiem, na drugą połowę, żeby zobaczyć sobie stronę akurat C T, jak, jak to wygląda. Tutaj już im wyżej w rangach, tym tak jakby częściej te, te skiny, te kosy się pojawiają. Zobaczymy, jak tutaj będzie akurat pilnował bombsite A. Wcześniej mieliśmy akurat bombsite B dosyć często. No ale jak na razie rampa czysta, sprawdza sobie akurat tutaj konekta. Strasznie szybko dał się akurat e, porobić. Tutaj bardziej byłoby e, warto za-, zająć taką pozycję, no bo jeśli akurat, tak jak w tym wypadku, e, terroryści zraszują, no to macie możliwość schowania się albo tutaj powiedzmy, albo z tej strony powiedzmy sobie tak, tak pikować A D, A D, a po prostu lepiej sobie e, patrzeć akurat po, tylko pałace. Jeśli wasi teammateci powiedzmy są na schodach, no to oni mogą sobie też ewentualnie patrzeć jakąś tam rampę i ewentualnie pałace i sobie tam spotować jeden z drugim. Dobra, słuchajcie, mamy rundkę na fullu w końcu. Tabor z A W K, więc będzie można akurat podejrzeć sobie, jak na midzie to, to wszystko wygląda. Tutaj również gładkie przejście akurat przed, przez tego, przez to okienko. I teraz tak, po rzuceniu tego smoka na, na zajęcie zazwyczaj trzeba czekać tam powiedzmy sekundę, dwie, aż powiedzmy ktoś tam zacznie przybiegać. No i właśnie dopiero wtedy powinien lecieć strzał. To takie normalne skany przez tego smoka. Było słychać strzelających terrorystów akurat spod okna, dlatego się cofnął. To tylko zerknął, zerkał sobie, czy akurat z tego konekta ktoś tam nie wychodzi. I tutaj bardzo dobra decyzja. Po tym smoku, który akurat wylądował w oknie, on, znaczy terroryści mogliby akurat, że tak powiem, raszować go z dwóch stron. Albo właśnie z okna się podsadzać, albo po prostu wejść sobie z tej ławeczki, albo wjechać do konektora. Tym bardziej, że zwróćcie uwagę na to. Cofnął akurat tutaj, w momencie, kiedy ten już szedł tak jakby do pałacu. No i z tej pozycji, no tutaj nie zobaczy nikogo akurat w tym konektorze. Dlatego akurat dobrą decyzją było po prostu cofnięcie się. Tutaj się już troszkę uspokoił, więc no ryzyk fizyk, zaryzykował, tak?
Bardzo fajnie, że słyszał kroki i oddał taki, można powiedzieć, no też ryzykowny strzał, no bo albo trafisz, albo nie trafisz, tym bardziej przy takim ruchu, wiecie, sto osiemdziesiąt stopni. Nie wiem, czy kątem oka zobaczył tego po lewej w tym oknie, ale wydaje mi się, że tak, tym bardziej, że smoke akurat poleciał z, z, bardzo bliska, więc jest tutaj okno zajęte. I fajnie, że stara się czekać na swoich teammateów, gdzie akurat jeden jest w pałacu, drugi tam wychodzi z Undera, no i on czeka akurat na rozwój wydarzeń, no bo jest tutaj odcięty dosłownie od bombside'u A. I teraz sytuacja jeden versus cztery. Tutaj błąd popełnił ten terrorysta. Na szczęście no-scope siadł za drugim razem. Tutaj bardzo fajny strzał. Kolejne, że tak powiem, kolejne próby. I tutaj naprawdę bardzo fajnie mi zaimponował, mimo że akurat tak jakby no nie zrobił nic nadzwyczajnego, prawda? Ale oddał parę strzał z A W P, połowa powiedzmy nie siadła, zmienił od razu na kałaszka, który jest pewniejszy, kałachem na pewno większość grała, tym bardziej, że kałaszek jest to statystycznie najczęściej używana broń, więc teoretycznie największy, najwięcej, powinna być tak jakby najbardziej opanowana ze wszystkich dostępnych w C S ie. Tak jak mówię, niby nic takiego nie zrobił, a zmiana broni pozwala mu właśnie zdobyć fraga numer trzy, podnieść z powrotem A W P i ją zachować, wiedząc, że akurat ostatni terrorysta już nie będzie, że tak powiem, ganiał za nim, ponieważ właśnie on zabił trzech jego teammateów. Okej, słuchajcie, tutaj mamy Stave'a, mapka Cache. Także facet nam się tutaj wyłamał. Jest to L E M, poziom L E M. Zobaczymy tutaj, jak, jak jest z ruchami celownikiem, jak jest tutaj z movementem, czy jakieś bunny hopy będą, jakie podejmuje akurat decyzje. Tutaj widzę, że jest szybki jakiś raszyk. Zobaczcie, że zwróćcie uwagę właśnie, że celownik jest yy, na wysokości, jest, yy, gdzie to jest? Na wysokości tutaj, yy, Jezu, o, tego N B K-a. Mimo że celuje przez ścianę, wie, gdzie ta pozycja yy, powinna się znajdować i kiedy akurat wychyli, no to celownik akurat będzie tam, gdzie potencjalny cetek. Czy to już widać tak jakby większy, większy zamysł za tym, co robi. Tak jakby większy plan, że wy, celuje tutaj w ścianę, no bo wie, że akurat jak wychyli, no to ym, poleci akurat ten celownik na nakłada, albo tam powiedzmy w okolice defaulta na bombsite. Kolejna rundka, y, troszkę mi się podoba właśnie ta, a troszkę mi się nie podoba. Tutaj zobaczcie, że są bloki, ten taki bunny hop niepotrzebny, no bo tak jak mówię, jeśli bunny hop nie siądzie, no to tracicie prędkość, a jak tracicie prędkość przy dobieganiu do jakiejś pozycji, no to tracicie też czas. Tutaj już to wejście do tego maina było spóźnione, zważywszy na to, że zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj te flesze już było e, słychać, zakładam. No i tak, wychyla akurat w e, pozycję teoretycznie, gdzie Tutaj powinien się wcelować, tak? No bo to jest pierwsza pozycja, w jaką się wcelowujecie, kiedy akurat wychylacie na maina, bo tutaj zazwyczaj na, na piksel widać połowę modelu postaci C T K, który na przykład pikuje sobie z awki albo z jakiejś innej broni, ale najczęściej jest to awka. I tutaj zobaczcie, jak niefortunnie akurat yy, wyłączę może... Yy, o, zobaczcie, jak nie, niefortunnie się złożyło, że akurat tak wyzoomował, że tego C T K sobie akurat omyłkowo zasłonił. Ale głupota, że tak powiem, troszkę przeciwników sprawiła to, że akurat ułożyli się w jednej linii, no i udało się ich tak jakby wysprejować. Po zdobyciu dwóch, dwóch takich, można powiedzieć, że głównych fragów w tej rundzie, zmienia pozycję sobie. Bardzo fajnie. Mając jedenaście H P, można być, że tak powiem, takim żywym decoyem, czyli po prostu wychylacie na jakąś pozycję, dajcie info, gdzie jest przeciwnik, albo po prostu on was zabija i na radarze wtedy się wyświetla reszcie waszy, waszego teamu. No i wtedy wiedzą, że tak powiem, co w trawie piszczy. Zespotował gościa na, na, na samochodzie. Nie było tak jakby szybkiego repiku na ten samochód po spudłowaniu. No ale teraz, kiedy to pozycja jest zajęta, tutaj bardzo fajnie akurat sobie patrzę, czy czasem za tego boksa sobie nie przyszedł. Mając akurat tego smokowa się na, na, na żółtym. No i teraz takie typowe, typowe czekanie. Dobijanie, że tak powiem, niedobitków. No i ostatni wiadomo, że jest na, na szorcie. No i co zrobi nasz... Chciałem powiedzieć, pan podejrzany, już za dużo tych overwatchy się zrobiłem. Znaczy na, narobiłem. No nie zrobił nic, no po prostu jego teammate ugrał rundę. No i ostatnia rundka, runda będzie na, naprawdę bardzo długa, więc tutaj wydaje mi się, że będzie zawarte wszystko, o czym chciałbym jeszcze yy, wspomnieć. To jego teammate przejmuje, że tak powiem, stara się przejąć maina, ten po prawej mu się wyświetli już na, na radarze. No i tutaj błędem na pewno jest to, że tak jakby odpuszcza tą pozycję wizualnie, w sensie, że nie, nie wcelował się w jedno, tak jakby w jedno miejsce. No i potem w smoku tak jakby main jest spalony, w sensie, że już tam nie ma co wchodzić, no bo jest zajęty, trzeba byłoby używać kolejnych dodatkowych granatów i tak dalej. Tutaj też wychyla tak jakby celownikiem przez ścianę w pozycję, gdzie akurat powinien się wcelować. Tutaj będąc na A W P powinno się wychodzić tak jak na, na, na awkę. Jest ten box, gościu jest wcelowany tutaj, więc wy będąc tutaj musicie wychylić tak, czyli prostopadle do kierunku jego po prostu wzroku, tam gdzie patrzy. Bo wtedy jesteście naj, naj, najcięższym, że tak powiem, potencjalnym fragiem dla niego. A on tutaj po prostu, a czyli no wychylił trochę teoretycznie nie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, ale tak bardziej powiedzmy w tą stronę, tak no można powiedzieć pod kątem ostrym, nie, nie na wprost na szczęście, tylko pod kątem ostrym.
Bombę sobie normalnie podkłada. Tutaj wydaje mi się, że presja czasu jest taka, bo nie sprawdził akurat sobie pozycji tutaj za tą skrzynką. I ewentualnie kucającego C T K, który może stać tutaj na, na headshocie. Ale tak jak mówię, no ma jest zero siedem, mo-, może sobie pozwolić na błędy. Tego C T K na heavenie nie zauważył, ale zwróćcie uwagę, co on robi. Pestkuje. Zachowuje w miarę, że tak powiem, stoicki spokój. Nie, nie wali spraya, nie wali full auto, który mógłby akurat skiepścić. No i te pestki mogłyby nie siąść, więc po prostu na spokojnie sobie go wyklikał. I tutaj timingowo udało mu się akurat y, złapać tego y, terroryst-, antyterrorystę. Tym bardziej, że w momencie, kiedy on zeskakiwał, było słychać tak jakby tupnięcie, więc od razu szybko się odwrócił w tamtą pozycję. No i C T K udało mu się załatwić. No i mamy, moi drodzy, ostatnie demko, poziom global. Również mapka Demirage, także, że tak powiem, wracamy do, <laughs> do korzeni. Zobaczymy, co my tutaj będziemy akurat mieć. Spotowanie, że tak powiem sobie, rampy. Pozycja, można powiedzieć, jedna z takich bardziej standardowych i już tutaj powinno polecieć info, że wjeżdżają na B. Jest paka, paka się już pojawiła na radarze. Nic tylko po prostu wbić na ten bombsite. Odpuścił sobie, ponieważ zobaczcie, że tutaj blisko akurat kuchni zginęli jego teammateci, więc teoretycznie kuchnia jest zajęta. I pozycję szybko akurat zmienił, podjął, że tak powiem, decyzję błyskawicznie, nie zastan-, nie zastanawiając się tak jakby, co ma robić dalej. Szybki, szybki tak jakby wskok na, na mida. Niestety akurat nie udało mi się tej pozycji utrzymać. Ale zwróćcie uwagę, że właśnie, że po zdobyciu fraga od razu jest zmiana pozycji, błyskawicznie. Musi się akurat spieszyć, bo nie ma defa. Wydaje mi się, że żaden z jego teammateów tego defa akurat nie, nie kupił. No niestety był w sytuacji bez szans, no bo co, no był akurat teoretycznie chyba jeden na pięciu czy dwa na pięciu. No ale zrobił tyle, ile mógł. Troszkę, że powiem, kasy zarobił. Ewentualnie będzie mógł sobie kupić jeszcze pistola w next rundzie. Na pewno odróżnia go od pozostałych to, że bardzo szybko podejmuje decyzję, analizuje to, co się dzieje na, na mapie, analizuje to właśnie to, gdzie są teammateci i to przede wszystkim to, gdzie są przeciwnicy. Potrafi wykorzystać ciężkie, że tak powiem, trudne skoki, trudny movement, czyli ten zeskok tutaj na shorta. Nie oszukujmy się, nie jest to trudny skok, ale, że tak powiem, dla graczy mniej doświadczonych albo takich, którzy powiedzmy rzadko, bardzo rzadko ten skok, skok wykonują, może on sprawić nie lada problem. Mamy kolejną rundkę. Tutaj troszkę sytuacja podbramkowa, bo było wcześniej pięć na trzy, teraz jest cztery na trzy. No i nasz U G leci pałacami. Tutaj sobie spokojnie shiftuje. Sprawdza sobie pozycje właśnie takie w miarę na blisko, żeby ewentualnie no-scope'em móc sobie zadziałać.
I teraz właśnie to szybkie piknięcie właśnie A D, A D. Pod kątem prostym, że tak powiem, tak jak wcześniej. No i został ostatni. Tylko właśnie pytanie, gdzie jest? Czy go złapię, czy go nie złapię? Ja sprawdzę sobie, jak mówię, wszystkie pozycje. Można powiedzieć, flikując w miarę, w miarę ok. Przy tej opcji zoomowanej, zeskopowanej awki. No i bardzo fajny flick. Tutaj na pewno pomógł mu fakt taki, że wszedł sobie akurat na tą skrzynkę. No bo wiecie, kiedy akurat terrorysta strzela się z kimś, kto, kto stoi tutaj i ktoś wejdzie mu tak na górę, no to wówczas, tak jak mówię, musi ten niezbędny ruch pionowy wykonać. Dlatego akurat zdobył łatwego fraga, no a C T akurat go nie zabił. No i mamy tutaj ostatnią rundkę. Postanowiłem przejrzeć sobie też stronę Terro, ponieważ tutaj też kilka fajnych rzeczy zauważyłem. Tutaj sprawdzę naprawdę wszystko. Dlaczego, dlaczego patrzę te smoki? Ponieważ wcześniej przez te smoki yy, przeciwnicy mu po prostu wychodzili. Raszowali tego mida jak chcieli. Cały czas masz, że tak powiem, w głowie yy, tą myśl, że tutaj z T V Roomu może ktoś mu wylecieć, bo nie ma tam nikogo z jego teamu, kto ewentualnie mógłby dać mu szybkie info. Powoli powinien też sobie akurat od razu patrzeć shorta. A tutaj podjął ryzyko. No i udało mi się akurat zdobyć, wydaje mi się, że kluczowe fragi w tej, w tej rundzie. Szybko z shorta przeskoczy sobie akurat do okienka. No i stąd będzie, że powiem, działał dalej. Ja sprawdzę sobie spokojnie ter, aż respa C T. Ale już wcześniej było wiadomo, że pozostała akurat dwójka C T-ków jest zespotowana. No i ten frag z granatu. O, wydawało mi się, że będzie najdzik akurat. No i to akurat dało mu yy, naprawdę bardzo fajną przewagę. Także jeśli chodzi właśnie o te pięć rodzajów, pięć poziomów, czy pięć leveli movementu, to, to by było na tyle. Przede wszystkim różnica jest taka, w trzymanie przede wszystkim celownika na odpowiednim poziomie, że tak powiem, lawirowanie tym celownikiem, kiedy akurat wychylamy patrząc w lewo, no to ten celownik, jak jest tutaj akurat mm, krawędź, no to ten celownik trzymamy cały czas z tej strony akurat, kiedy przechodzimy w prawo, kiedy przechodzimy w lewo, ten celownik jest idealnie na, na tym poziomie, żeby ewentualnie jak, jakiś terrorysta by nam się nagle pod celownikiem znalazł, żebyśmy mogli od razu zareagować. Druga sprawa jest taka, że im dalej z rangami żeśmy szli do góry, tym mm, ten celownik tak jakby lądował bardziej za ścianą przed wychyleniem, że tak powiem, w konkretną pozycję, jak widzieliśmy to akurat na cache'u, kiedy akurat w A C z maina mm, chciał akurat pikować czy tam quad, czy tam, wiecie, ten, to, tego N B K, ja tam bardziej z prawej strony, no to ten celownik już był, że tak powiem, idealnie na ścianie, tak żeby po prostu nacisnąć klawisz D, wychylić z prawej strony, no i ten celownik będzie idealnie właśnie na tej pozycji, tam gdzie teoretycznie powinien stać antyterrorysta. No i przede wszystkim właśnie już na tym globalu było widać, że są to akurat trudniejsze skoki wykorzystywane, jest ten tak jakby movement pokazany, że widać, że długo akurat ten skok był ćwiczony, mimo że tak jak wcześniej wspomniałem, nie jest on technicznie trudny, tylko że dla tych graczy, którzy rzadko z niego korzystają, może on sprawiać mm, trudności większe bądź mniejsze, w zależności od tego, kto jak sobie ze skakaniem w C S ie radzi. Tamten gracz radzi, poradził sobie, że powiem, wyśmienicie. Udało mu się zdobyć dwa czy tam trzy fragi, no ale niestety z pistoletówką sobie nie poradził, zważywszy na to, że było terrorystów full team, cały team, a on był sam. Także tak mniej więcej wygląda, takie są różnice właśnie movementu, jakie decyzje akurat gracze podejmują, dlaczego robią tak, a nie inaczej. Naprawdę bardzo dobrze bawiłem się nagrywając ten, ten filmik. Bardzo fajnie też było zobaczyć, no taki można powiedzieć progres, jeśli chodzi o, o rangi, błędy, które, że tak powiem, malały, które zdarzały się częściej chodząc, że tak powiem, wyżej w, w rangach, ale, ale też i rzeczy takie, można powiedzieć, od tych podstawowych, tylko typu po prostu W A S D, ruszanie myszką i tak dalej, po jakieś y, zaawansowane skoki, jakiś zaawansowany movement, czy szybkie fliki i tak dalej, i tak dalej. Także mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał, jeśli tak, łapeczka w górę, mile widziana, subik, komentarz i widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się, cześć!